Dobra. Yo, z tej strony Rekin dwa siedem dziewięćdziesiąt, a to jest drugi odcinek z naszej serii Let's Play KoTOR dwa.
A teraz lepiej.
Jak widzicie, wystąpił pewien problem, ponieważ filmiki mi się zepsuły. I tutaj nagrałem, ponieważ nagrałem już drugi odcinek. Poznajcie pana Kluska! C A, C A, A, M, C A. Klusek. Witaj, panie...
A ze mną jest J J Joker.
Nie, ja już sto dwanaście. <laughs> Jestem okrutny. W ogóle zapomniałem o tobie, wybacz mój przyjacielu. Jakby jesteśmy w kantynie, a to jest arena gladiatorów. Ra, jakie to złe. I tutaj z tymi kolesiami po kolei walczymy, a na koniec walczymy z e, bardzo silnym bendakiem Starkillerem. A mam nadzieję, że kontrolujesz, Jasiu, czas, ponieważ ja nie.
Tak, kontrol, kont, kon, kontroluję, kontroluję. A teraz da...
Normalnie niczym... Dobrze, a więc dzisiaj wykonamy sobie jakąś misję. Wiem, zaskoczyłem was.
Walcz, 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 walcz.
<laughs> Jaką by misję? Zakup robota, nagroda za głowę D i poszukiwania Bastii. O, wiem co zrobię. Pójdziemy teraz do dolnego miasta i poszukamy ukrytych beków. Jakkolwiek się naz-, jak, jakkolwiek dziwnie to zabrzmiało. No.
A ja właśnie obdarłem wodę ze skóry.
Wodę z czego?
Ze skóry!
Nie obdarłaś co z czego?
Wodę ze skóry.
Jezu, jak, jak można oberwać wodę ze skóry, skoro ona skóry nie ma?
No właśnie potem ci wytłumaczę. Po nagraniu.
Coś jak, coś jak pi włosów z nosa? <laughs>
Nie. A teraz wróćmy do te- tematu, który poruszyliśmy w poprzednim e, niedokończonym odcinku. E, ile pozdrawiam wszystkich, którzy jedzą teraz sałatę.
Tak.
E, no i właśnie tutaj wam czytałem, wszystkie rodzaje sałaty jest tak. Dębolistna, lodowa, e, endywia, batawia, e, lwywska, lolo, lolo, radis,
No pekińska. Lolo. Tak, Lolo to jest świetna sałata. Lolo, nie tak? <laughs> Nie wiadomo czemu.
rukola, rukiew wody.
A już od razu mu ostrzegam, z tym gościem nie rozmawiajcie, bo on was tak zakręci was w zdaniach, że nie będziecie w stanie się z-, przestać z nim rozmawiać. A z tamtym nie rozmawiajcie, taki właśnie do niego podchodzę, widzicie, taki brzydki.
Oh my... Ja myślałem, że ty o mnie mówisz.
Nie, Gorton Kolu.
Tylko popatrzę.
Uważajcie na gościa, on jest, no, szurnięty. Krótko mówiąc. Dalej kart. Biegniemy, a ja mam dwa wibromiecze, które są tak potężne, że normalnie gały mi zbielały. Wiem, suche teksty.
Wow.
O, wpuścił mnie bez problemu. Jak miło. On tylko mnie ostrzegł, że tam na dole są gangi. Ja za to, że mam zbroję, otrzymałem <laughs> pięćdziesiąt doświadczenia.
A patrzcie na to. Oni są...
Kiedyś tam w Minecrafta.
Jezu, ej, dziecko Minecrafta.
Idziemy Minecraft.
Ej, patrzcie na tą jatkę, ale to będzie masakra. To już wam od razu mówię, że tutaj będzie strasznie. Na pokarm dla band. Wulkarzy są najsilniejsi. Jezu, w ogóle jaka karkołomna nazwa. Pokażę wam, kto jest najsilniejszy, nie? One hit kill. Oczywiście ci źli. One hit kill. Oczywiście ci źli. No bo czemu by nie? Czemu ci dobrzy mieliby wygrać? Pff, one hit kill. No to jest po prostu... Ja uwielbiam to w tej grze. Ja uwielbiam tą grę po prostu pod tym względem, no... Pff. Wiesz, wiecie, no nie, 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 że lubię ludzi, nie, nie lubię ludzi, nie, bo to, to, to tam nieważne. Ale no, no takie sceny jakieś chore, no wszystko jest dziwne. Poczuj siłę moich dwóch mieczy w ogóle, dlaczego to odparłeś mój atak? Tak nieładnie. Huh, a Kart już kogoś zabił z blastera. No Kart jest po prostu... Kart jest hardkorowy koksu. Szczątki!
No, no.
Nie ma szczątków. O, szczątki! Nie ma... O, są szczątki. W ogóle mam kij. Wej w inwentory. <laughs> Nie wiem po co.
Aventure.
No ja mam kij w inwentory i Bóg wie, Bóg wie po co, nie? Bóg wie, co dla nas najlepsze, ale to jest dziwne, to jest straszne. A oni są źli. A, tam jest ciało Twi'leka. A oni są źli, bo to kolejni bekowie. Nie, nie, wróć, to są wulkarzy. Bekowie są dobrzy. W ogóle nie wiem, dlaczego oni się be, ci, wulka, ci bekowie nazywają. Czy oni bekają? Boom! Ra, zło! Jestem bestią. Zasmakuj w moich granatach. Jako...
Dzień dobry.
Dzień.
Dzień dobry.
Jakby co nagrywamy, ale, ale to
Ale z kim ty ro...
Ale to tylko szczegół.
Ale będzie to na nagraniu, nie martw.
O, witam ninja.
Nie martwmy się.
Okej.
Witaj ninja, więc...
A tak w ogóle to się przywitaj.
Dzień dobry.
Tak.
Okej. To się przywitałeś.
A jak mamy do ciebie mówić tak poza wszystkim?
Poza wszystkim. Mówcie mu ninja.
Tak, on będzie po prostu najzwyczajniejszym w świecie ninja.
Ja to jestem ja.
<laughs> Ja to jestem ja.
Okej. A ja jestem to ja, to ja, nie, no to ja będę.
My jest... Ej, to teraz mamy znowu J J Jokera, bo jest Jędrzej, jest Jasiu i jest <laughs> ja.
Tak, J J Joker.
No, no po prostu my jesteśmy tacy fajni, że aż J J Joker po prostu...
No. Mamy dwóch J J, J J, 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 J J-ków w teamie.
Oj, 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 przypadkiem kogoś napadłem, a ja nie chciałem. Trudno, dostanę za to premię do kasy i do czegoś tam. No żeby cię wzięło i pokręciło.
I do klasy.
Ja, ja go przeciąłem w pół, nie, a ten zero reakcji.
Premia do kasy.
Jezu, w ogóle co wy tam gadacie?
Mm, premia do kasy.
Jezu, ale wy macie dźwięki. Ej, wiecie co, a może skupcie się w ogóle... Aha, bo wy nie widzicie. Dobra, kij z tym.
<laughs> Lol, lol.
Lol.
Trollololo? Granat wstrząsowy, poczucie siły moich granatów ogłuszających.
Trollo.
W ogóle pokaż może komu ja w co grasz.
E, tak, ja gram e, otóż Ninja w Kotora. Z kolejny odcinek z naszej serii Let's Play KoTOR, biatch!
A ze mną jest Ninja i, i Wątek, Jędrzej, yy, Rekin.
Tak. No wróć, no przecież to Jędz, to Rekin powiedział i Rekin i mówi, że z nim jest rekin. No zastanów się chwilę. To jest takie trochę bez sensu.
<laughs>
Ci kupy nie trzyma. O Jezu, nie, ja nienawidzę.
No ja jem jogurt.
Ludzie, ja nienawidzę tego, patrzajcie. Żeby otworzyć skrzynkę, muszę kliknąć na te holodyski w odpowiedniej kolejności. Teraz patrzajcie.
No jak...
I teraz mam datapad, który jest tak długi, że...
Jasne.
Dobra, Giltos...
Pata, pata, pan.
Giltos, Elinda...
Ja pierdzielę.
Gilto... Nie, Giltos już był. Dobra, no czekaj, Giltos, Elinda. Jak Uja, Ashana, Fodo, Uji.
Po jakiemu ty mówisz?
Po żadnemu! To jest jakaś magia.
No dobra.
A nie, bo Linda była pierwszym członkiem zespołu. Są jakieś imiona chore, no. Nie moja wina. Ja próbuję sobie zdobyć fajną rzecz. Gi- dobra, Elina. E, dobra, następnie kontakt z Uja i z Ui. Jezu, ale imiona tej. Najpierw był Uja. Ej, we, ej weźcie, bo ja nie pamiętam.
I mógłby...
Było Ui potem był, tak? Najpierw Uja, potem był Ui. Jezu, jeszcze trzy. Jak te trzy zdobędę, to się cieszę. Dobra.
Jaki ma
Uja, Ui. Yy,
Ja, U, I, O, J.
Ja z tej strony Rekin jeden dwa dwa siedem i chciałbym wam zareklamować e, kanał TheYoungTeampl.
Lupa. Jezu, ej, Lupa.
E, tak, em, tutaj będziemy e, właśnie, to będzie na stronie YouTube, jeżeli ktoś na to nie wpadł, będąc na tej stronie, to okej, trochę mi go żal.
Wiecie co, ja go chyba... Stary, co ty tworzysz za nową religię?
Em,
O, żeby was, no, gra mi się ścięła.
o nie! Ale i tak to już niedługo będzie koniec odcinka.
Ene due like fake, dobra, pamiętam. Zapamiętałem kolejność, cieszcie się. Cieszcie się razem ze mną. Nie, Antek to jest, Antek to jest
No.
Nie no, pomyślałem, że jak znalazłem kiełbasę na...
Antek. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja nagrywam, ale chyba tak. O Jezu, tak, nagrywa się. A! <laughs> Dobra. Do...
Też nie wiem, czy nagrywam.
Wiesz co, ale ja wróciłem, bo mi się zwiesiła gra. I w ogóle...
Ło, drewniany kilof miał.
Ja, drewniany kilof! Gramy w Minecrafta! <laughs> Weźcie się uspokójcie, dzieci.
Kocham Polskę za Kościuszkę, za, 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 za Minecrafta i za to, że zawsze mam jakieś dostatki.
Od kiedy Minecraft to, to polska gra, przypomnij? Bo nie wiedziałem nawet o tym. A w ogóle, stary, coś ci powiem. Yy, tak polecam wszystkim,
Nie jest.
Jestem młody.
że... Polecam wszystkim, ym, żeby sobie kupili teraz, bo są znowu polskie truskawki na rynku, a polskie truskawki są pyszne.
Daję to komercji.
Są takie słodziuchne.
Daję mało komercji.
Listę.
Dobra, i czekajcie, ja teraz muszę chwilę pomyśleć, ino.
Że tak powiem,
Bo ja potrzebuję znowu tego trio zakręcone rankory. W ogóle <laughs> nazwa też nieziemska.
Ale dobre.
to było wręcz śmieszne.
Yy, uja, lupa, uja i ui, fodo, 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 fodo.
Ale mówię. Ło.
Fodo, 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 wodo, fodo, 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 fodo.
Zapraszam ich na serwer Minecraft.
I Ashana! I właśnie otworzyłem skrzynię.
Wow, i co w niej jest?
No, właśnie nie wiem, nie pamiętam.
Zabiłem.
Ty mi się stary, że ja wszystko z tej gry pamiętam?
Zabiłem gościa.
Póki co widzę, że się zlagała i nie chce się <laughs> zamknąć.
Ej, niedługo będzie specjal, niedługo będzie specjal na dziesięć widzów.
Stary, wiesz co, to była zwykła echańska zbroja włóknowa, która się różni od zwykłych zbroi tylko tym, że mogę ją ulepszyć. I je, a poza tym jest do niczego. No dobra, powiedzmy jest w miarę dobra, bo kartowi mogę dać coś fajnego. Mu dam lekką zbroję bitewną, a sobie potem dam ten. Da.
A wiesz co ja ci powiem?
Że...
Że to już będzie koniec odcinka!
Co? My dopiero osiem minut nagrywamy. Łoż ty dziadu.
Nie.
Ej, wiesz, że my dopiero dziesięć minut nagrywamy? osiem, sorry. Szakalaka bum bum bum, poczuj siłę mieczymy.
Właśnie, zapomniałem wstawić zdjęcie z anarcha, które zrobiłem.
Dobrze, ale i tak zakończymy teraz ten odcinek, ponieważ właśnie zlewelowałem. I będziemy na tyle fajni, że skończymy teraz ten odcinek, więc tylko sobie ulepszę moc jedną. Bez...
Nie, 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 jeszcze nie.
A więc jeszcze zapiszę.
Musimy wykonać jeszcze jedną ważną rzecz. Nawet nie wiesz jak ważną. A więc...
No, zbyt ważną, żeby o niej mówić.
<laughs> LOL.
Dobra, to był Rekin dwa siedem dziewięć zero.
Zaraz Nie! Nie! O! Tak? Nie!
Och nie, masa jajeczna.
Halo, kto tam jest?
Jezu, co was?
Przywitaj się.
Ja tu jestem?
Kto to?
Przywitaj się.
Jezu, dobra, nie, to już jest po prostu, to już jest jakiś...
No!
On im...
Przywitaj się.
Wam odwaliło, dobra. Jo, to był Rekin dwa siedem dziewięć zero.
Ej, Gąsek, jaki mecz jest w telewizji w sobotę?
A żebym to wiedział, yo!